Wspieraj rozwój dziecka, chodząc na basen, robiąc ćwiczenia gimnastyczne takie jak skoki, fikołki.
Robimy pięknego fikołka.
To nie tylko frajda, to ćwiczenia, które fantastycznie stymulują rozwój dziecka
Jeszcze raz. Uklęknij na kolanka. Uklęknij na kolanka. O, super. Robimy dasek. Rączki do góry. Tu jest dasek. Taki dasek wysoki. I skaczemy do mamy. Bam. O!
i uczą, oprócz konkretnych umiejętności pływackich, takie jak orientacja pod wodą, to świetnie wspierają motorykę i poznawanie świata przez ruch.
Uklęknij na kolanka. Nie, nie siadamy, klękamy na kolanka. Ale super! No brawo! Teraz robimy daszek. Taki dasek. I skaczemy do mamy. Bam! Hop! Poczekaj. I hop! Mama bliżej. Yeah! Dobra.